Cześć, czołem, Smerfna Piona i kolejny odcinek na YouTube, kolejny. E, rzadko dość nagrywam, muszę to zmienić, nagrywać częściej, ale jedziemy. Dzisiaj Q and A, odpowiem na Wasze pytania zadawane na Instastory. Może troszkę obszerniej niż jednym, e, dwoma słowami, jak to potocznie się robi na Instagramie. Także mam sobie na kompie, e, pytanka i jedziemy. E, pięć gram, e, kreatyna pięć gram codziennie, czy tylko w dni treningowe? Ja ogólnie, jeżeli suplementuję albo polecam, to tylko w dni treningowe kreatyna e, do shake'a pre albo do intry można sobie wrzucić. Zależy kto też jakich gabarytów jest, bo można wrzucić także dziesięć gram, niekoniecznie, e, tylko pięć. Zależy kto ile waży, ile tego mięsa na sobie ma. Dodatkowo można wrzucić do tego taurynę. To już, e, że tak powiem, warto doczytać sobie na ten temat, ale tauryna fajnie, znaczy kreatyna fajnie współgra z tauryną. Tauryna bardzo mocno, e, poprawia efektywność kreatyny, że tak to powiem, więc warto. Masteron w okresie masowym jest sens? E, tak, jest. Masteron jest, e, bardzo zbliżony do Primobolanu. E, jest to dość lekki środek, no jest to D H T, nie nandrolon, więc, e, też, e, tej wagi nie będziemy tak łapać jak na nandrolonie, nie będziemy tak puchli, ale jest sens. Jeżeli ktoś się uprze i chce, to tak, sens jest. Ile w łapie, ile na wadze? Na wadze obecnie sto, gdzieś dzisiaj było bardzo mało, byłem aż w szoku. sto dwa bodajże i cztery kilogramy. Ogólnie jest to sto trzy, sto cztery i tak mi się ta waga od tygodnia gdzieś tam macha. A na łapie gdzieś tam powiedzmy pięćdziesiąt i pół, pięćdziesiąt jeden, zależy jak tam się zmierzy. No. Także ponad pięć dyszek siedzi, e, takie już spokojne ponad pięć dyszek, myślę, że w tym okresie masowym, e, poprawię jeszcze te ręce, e, bardziej. No. E, według ciebie, e, według ciebie kształt mięśnia i proporcje mogą się, e, poprawić po dołożeniu mięśni albo slashback zejściu bardzo nisko z B F-em. No to tak, proporcje oczywiście, że możemy poprawić, bo załóżmy, ktoś ma bardzo świet-, dobrą górę, wąską talię, szeroka obręcz barkowa, dobrze dowalone plecy, no szeroka obręcz barkowa to już gen, okej. E, dobrze dowalone plecy, porobione barki, łapy, ale brakuje nóg. No to proporcji nie ma, ale skupia się na nogach, poprawia nogi, przywodziciele, nogi stają się szersze, no i już mamy sylwetkę bardziej proporcjonalną, czyli proporcje tak jak najbardziej da się poprawić. Kształt mięśnia w jakimś stopniu tak, ale zależy jak to zinterpretujemy, bo Jeżeli ktoś ma bi- długi biceps, e, zaczynający się już tutaj na zgięciu ręki, e, no to on, te, ta osoba nigdy nie będzie miała takiego kształtu e, bicepsa, jak ktoś, kto ma zaczepiony dalej. Ten szczyt będzie wtedy większy. Tylko że wtedy ta osoba ma też taką dziurkę. Jak zepnie ten biceps, to wtedy tutaj jest taka dziurka. No ja mam akurat długo zaczepione, nie wiem, czy widać, ale u mnie aż dosłownie tutaj mięso na środku gdzieś tam sobie. Tutaj, a niektórzy mają zaczepione. Ja jak spinam biceps, to widzicie, jest taka mała tylko szczelinka, niektórzy mają ją większą. Także tego kształtu już nie poprawimy. Tak samo jeżeli chodzi o nogi. Też zależy dużo od przyczepów. Wezmę tutaj przykład chociażby Łukasza Modzelewskiego. Bardzo wysokie zaczepione przyczepy e, obszernych uda. No i mimo że tam obwodowo dobrze stoi, tak, że tam jest sporo, to te udo no i tak nie wygląda, nie robi tak wizualnie. E, jak patrzymy gdzieś tam na zdjęciach czy coś, no to Łukasz ciągle mówi, że te nogi musi poprawiać i tak dalej. No, jeżeli ktoś te przyczepy ma niżej zaczepione, e, no to te udo od razu jest większe. Ja na przykład mięsień przyśrodkowy mm, mam zaczepiony bardzo nisko, bo wręcz można powiedzieć, że on tak jakby aż wrasta w kolano ten mięsień, teraz tak nawet jak sobie patrzę. E, I też tego nie poprawię. Niektórzy mają wyżej zaczepione. Także no, każdy ma jakieś tam e, właśnie takie te kształty mięśniowe, których się nie da poprawić, ale są takie, jak zinterpretujemy to inaczej, to jak najbardziej ten kształt mięśnia da się poprawić, bo jeżeli bark na przykład jest płaski, no to jeżeli nawalimy na niego mięsa, no to on będzie okrągły. Jeżeli klatka jest płaska, nawalimy tam mięsa na nią, no to będzie okrągła. Więc i tak, i nie. To zależy, to już by było trzeba dokładnie o co chodzi, jak zmienić kształt mięśnia. Bo, bo no, jeżeli chodzi o przyczepy, no to nie. Jeżeli że ten mięsień jest na przykład, klatka jest dół dobry, góra nie, no to możemy poprawić górę i kształt mięśnia się zmieni. Tak samo triceps, jak ktoś ma długą głowę e, dowaloną, tak, no i a zewnętrzna głowa jest mała, no to nie będzie to wyglądało dobrze. No i też y, można poprawić y, tak jakby wygląd, kształt tego mięśnia, bo jak poprawimy głowę zewnętrzną, głowę krótką, no to ten triceps będzie wyglądał inaczej, ten mięsień nabierze innych kształtów, także no zależy. E, widzisz siebie na Olimpii dwieście dwanaście, dwadzieścia dwa, jest potencjał, pozdro. He. Szczerze to, no wiadomo, że jest to marzenie, każdy by chciał, ale raczej siebie nie widzę. E, popatrzę, patrząc na Shona Claridę, Dereka, Derek Lunsford, e, pff, gdzie? Z czym do ludzi? Ludzie, ja teraz ważyłem dziewięćdziesiąt dwa kilo na, na weryfikacji. E, wiadomo, dałoby się tam zejść z tą wagą, dałoby się zbić, ale nie wierzę w to, że ja w wadze dziewięćdziesiąt sześć kilo nawet na głodówce mm, i gdzieś tam e, męcząc się, zbijając wagę, wszedłbym w dziewięćdziesiąt sześć, żeby gabarytowo z nimi konkurować. Nie wiem. E, No, to jest marzenie ściętej głowy, gdzieś to się kołacze, wiadomo, że człowiek by chciał, fajnie, marzenie, wow, ale tak realnie raczej nie. Na razie to bym chciał się skupić, żeby w ogóle wygrać kartę pro, a potem będę myślał, co dalej. Bo tak naprawdę Mister Olympia zawody to jest top topów, top nad topami, także e, nie śnią mi się na razie takie rzeczy. Zejdźmy na ziemię, wygrajmy kartę pro, co i to będzie na pewno dla mnie wyzwaniem, ale trzeba walczyć. Mm, I zobaczymy, co dalej. E, co myślisz o D H B? Nigdy nie brałem dihydroboldenonu. E, słyszałem tylko ogólnie, że fajny środek, godny polecenia, jednak trzeba uważać na stany zapalne. E, to tak tyle, co słyszałem, a sam osobiście nie brałem, więc też nie będę się wypowiadał jakoś na ten temat, e, jeżeli nie mam w tym temacie żadnego doświadczenia. Jak to jest z tym fragmentem na prepie? Polecasz, czy raczej lepiej w coś innego zainwestować? Fragment jak najbardziej polecam. Sam widziałem, sam stosowałem, widziałem różnicę i moim zdaniem warto zainwestować. Jeżeli ktoś chce wycisnąć z formy maksa maksa, to jak najbardziej tak. Propeptydy kropka p l z kodzikiem SMERFKOX. Fragmencik będzie jeszcze taniej i będzie klepał mocniej. Ale nie, tak naprawdę yy, no, kto z jakiej firmy chce, to sobie zamówi. Ja mogę tylko polecić to, co ja brałem. Ja akurat właśnie brałem z propeptydów, Endogenic i ogólnie fragment sztos, polecam. Scena Mister Olympia, ale kosztem pięciu lat życia krócej. Wchodzisz w to? Czy nie? Słuchajcie, gdybym miał taką pewność, że żyłbym dziewięćdziesiąt lat, kurwa, no dlaczego nie? dziewięćdziesiąt a osiemdziesiąt pięć, a wyjdę na Olimpii? Jasne, żebym zaryzykował. Ale stawiając się teraz w takiej sytuacji, że miałbym żyć pięćdziesiąt lat, miałbym dzieci, rodzinę, dom i odszedłbym pięć lat wcześniej, no to bym nie chciał, jednak mimo wszystko. E, no nie, to jest właśnie, to jest bardzo ciężkie pytanie, na które myślę, że nikt by nie umiał odpowiedzieć, bo jednak pięć lat życia to jest kupa czasu i, pff, i co tu dużo mówić, no. Z drugiej strony może wyjście na Olimpii za, za, zagwarantowało, zagwarantowałoby mi taki fame, e, jakieś takie kontrakty, że mógłbym zapewnić lepszy byt potem rodzinie i dzieciom, nawet gdybym odszedł, więc może, dlaczego nie? No naprawdę rozkmina gruba, no ale e, nikt mi takiej kartki do podpisu nie dał, więc tak naprawdę, e, wiecie, pod presją działałoby się znacznie, myślałoby się inaczej.
Kto pierwszy pro? Ty czy trener? Hmm. Kurczę, nie wiem, no słuchajcie, kto pierwszy pro, ja czy Dawid? Mm, oboje się gdzieś otarliśmy tam o te pro. E, będziemy robić swoje. E, ja życzę Dawidowi z całego serca e, wygrania karty pro. Kto będzie pierwszy, to myślę, że to jest kwestia tego, kto pierwszy wystartuje znów w kwalifikacjach o kartę pro i może komu nie się uda, ale wiecie, no po części się i uda, bo no jadąc na zawody nie wiesz, kto przyjedzie, tak? Jeżeli na przykład powiedzmy u mnie teraz na zawodach nie byłoby, nie przyjechałoby trzech, czterech zawodników, mógłbym wygrać. A że byli, no to nie wygrałem, a jakby przyjechał jeszcze ktoś inny, mógłbym nie wygrać swojej kategorii, więc po części trzeba trafić też w obsadę, no bo pff, taka jest prawda. Zawodów o kartę pro jest bardzo dużo i ktoś zawsze wygrywa kartę pro. Gdybyśmy teraz tych zwycięzców karty pro postawili na jednych zawodach, tylko jeden by ją zgarnął, nie każdy byłby pro, więc to tak samo działa tutaj. Kto, ko, kto, komu pierwszemu dopisze też trochę szczęście i ta konkurencja nie to, że będzie słaba, no ale że nie będzie kogoś lepszego po prostu, o tak to trzeba nazwać, że po prostu w tym obecnym dniu to ja albo Dawid będziemy najlepsi. Nie wiem, kto wygra, życzę mu, żeby zgarnął jak najszybciej. Chcia-, ja bym chciał, ja bym chciał, żeby to był mój kolejny start i żebym już ją wygrał. Wtedy bym miał więcej czasu na poprawianie e, nadal sylwetki. Myślę, że Dawid tak samo chciałby to zrobić jak najszybciej. Eee, de, dla kobiety na lepsze włosy, słabo, słabo bardzo rosną, są cienkie i wypadają, epitanol czy lepiej G H, dawka jedna do dwóch jednostek. E, G H dla kobiety spoko, ale to bardziej cele właśnie takie kosmetyczne, tak? Tutaj się poprawi też skóra, e, ogólnie jakość cała organizmu będzie tam na plus. Mm, ale jeżeli chodzi o same włosy, to epitanol, nie ma po co przepłacać na G H, skoro zależy nam tylko na włosach, to prosta jest odpowiedź, epitanol. Myślę, że tutaj przyniesie e, bardzo dobre efekty i spróbowałbym epitanolu, nie pakował się od razu w hormon wzrostu. E, gdzie duże ciężary? Nie ma. E, słuchajcie, duże ciężary. Są nadal te ciężary, nie są małe, może w niektórych ćwiczeniach no, są śmieszne na ten czas, ponieważ jeszcze próbuję wyczuć mięśnie, wyczuć tą technikę, zobaczyć, wybadać ten ruch. E, ale powiem Wam szczerze, no zobaczcie, rosnę, waga mi idzie do góry. E, na, obec-, na ostatniej masie przy tej wadze naprawdę byłem już taki, może nie tłusty, no ale byłem tłustszy niż teraz i prążka na dupie nie było widać. Teraz te prążki są, dwugłowe uda są nadal widoczne. E, forma jest zdecydowanie lepsza, e, porównując do wagi, więc e, jak widać te treningi też się sprawdzają i też progresuję, bo ten mięsień gdzieś tam na pewno rośnie. E, co mogę powiedzieć? E, Tamtą masę zaczynałem z wagą bodajże osiemdziesięciu siedmiu kilogramów, kończąc na, e, tam może nie osiemdziesięciu siedmiu, osiemdziesięciu ośmiu gdzieś, zaczynając na stu trzech, y, kończąc, kończąc na stu trzech kilogramach, czyli mamy dołożone szesnaście ki-, szesnaście kilo było tam wagi dołożone. E, tak dobrze liczę, osiemdziesiąt siedem, trzy, dziesięć, trzy, szesnaście. Gdybym teraz dołożył szesnaście kilo, uff, no, no to by było ładnie, to by było ładnie, bo moja waga by wtedy wynosiła gdzieś już, e, sto osiem, sto dziewięć, ponad sto dziewięć kilogramów. Zobaczymy, jak zachowa się jakość, ale, e, no, co do dużych ciężarów, to już tak się rozgadałem. Jak widać, lepiej też, m, może nie kosztem ciężarów, ale delikatnie zejść z ciężaru, żeby to nie były śmieszne ciężary, ale zejść trochę z ciężaru i skupić się nad tym mięśniem, którym chcemy, żeby pracował, bo jak my na przykład robimy dwugłowe uda, a tam rzucamy i pracuje i kurwa łydka, i pracuje biodro, i pracuje plecy, bo jak foka się rzucam na tej maszynie do uginania leżąc na przykład, no to dwugłowa, dwugłowe uda tam pracuje w kilku procentach tylko, tak? Albo jak ktoś, e, nie wiem, rzuca o dupę, wybija, no to ile, ile, ile procent siły jest tak jakby z tego wybicia, a ile pracu-, a jaki procent, e, ciężaru przyjmuje dwugłowy uda? E, no to trzeba sobie już to przekalkulować. Tak samo, no każdy ma inny styl, e, treningu. Porównujmy cho-, chociażby hack squat, tak? Albo suwnicę, nie wiem, no. Czy, czy siady chociażby. Mm, weźmy, załóżmy na hack squat, załóż, załóżmy, załóżmy, e, powiedzmy sto kilo na haka, zejdźmy w dół, nawet nie dwie sekundy pauzy, nie sekundę pauzy, tylko kontrolowany ruch. Zejdźmy i w, do góry, tak? A weźmy teraz, e, te sto kilo, tak z, z takim samym ciężarem, pierdolnijmy w dół, jak po prostu się da i odbijmy. To te sto kilo będzie lekkie. Amortyzacja, tak samo siady. Jak ktoś schodzi powoli, jest kontrola, cały czas ciężar jest, e, tak jakby na mięśniu. Kontrola, góra. Ale jeżeli robimy te wybicie, no to jest pum. I w tym momencie, kiedy jesteśmy w dole, tak jakby odbijamy się z kolan. A skąd to wiem? A wiem to, bo rozdupcyłem sobie kolana w ten sposób, bo po prostu wybijałem się z kolan. Tak samo czy suwnica, czy coś. E, niektórzy mają taki styl treningu, progresują, będą progresować. Mm. Ja mam problemy na przykład tutaj co do nóg z kolanami, więc trenuję tak, e, bo, no, bo też, też rosną i też jest, też jest, e, dobrze. Także ciężar ciężarem, ciężar musi być ciężki, ale czasami nie musi być aż tak ciężki, żeby nagiąć tą technikę w stu procentach, bo wtedy mięsień także nie będzie, e, pracował w stu procentach, tylko będzie właśnie jakieś wybijanie, odbijanie, amortyzację i, i, i tyle. I, i no. To tak samo jeszcze podam na klatkę. Jak ktoś odbija od klatki, no to ten mięsień, jak ktoś odbija, to jest odbicie i w tym momencie, kiedy jest odbicie, to mięsień traci napięcie. Nie ma napięcia w tym mięśniu, bo Ciężar jest wybity i mięsień się rozluźnia. Wolisz kroki czy cardio? Fuh. Kroki są fajne, jak jest ciepło mm, i ogólnie ktoś lubi chodzić i tak dalej i, i, i jakoś tak ogólnie, pff, Boże. Ka- kroki są ok, bardzo je lubię, chociaż czasami wolałbym mieć cardio, ponieważ rano wstajesz, wsiadasz na rower, pół godziny odwalasz i w dupie, nie patrzysz na kroki, nie zawracasz sobie głowy. Przychodzi taki dzień, że po prostu coś tam robisz, dużo pracujesz, patrzysz, jest godzina, nie wiem, tam, kurde, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, a tobie brakuje sześciu tysięcy kroków. No i musisz zapieprzać, żeby robić te kroki. To zależy od dnia. Na ten moment myślę, że mam kroki i wolę kroki, nie mam ich dużo, także dziewięć tysięcy kroków dziennie to nie jest problem zrobić, ale czasami przydałyby się takie dni, że te kroczki byłyby, te cardio byłoby wygodniejsze. Przepraszam. Samopoczucie, dobrze się czujesz? Jak najbardziej dobrze się czuję. E, robiłem ostatnio badania, wczoraj były wyniki. E, wyniki, pff, tak dobrych wyników naprawdę nie miałem gdzieś od dwóch, może lat nawet. Mm, wszystko, wszystko mega świetnie, morfologia, tam hematokryt, hemoglobina, wszystko w normie, mm, bi-, bilirubina, kreatynina, mocznik, normy, e, G G T P, norma, e, alat, aspat, troszkę wiecie, ponad normę, ale to normalne, nie przejmuję się tym w ogóle. E, pff, co tam jeszcze? Cholesterol, e, no wiadomo, tam dobry cholesterol H D L mógłby być ciutkę wyżej, mam dwadzieścia siedem, więc też biedy nie ma. Też jest, jak na to wszystko, ten cały mój tryb życia to jest, e, naprawdę przyzwoicie. Mm, no ogólnie wyniki są spoko, hormonalnie i tak dalej, jest dobrze. Bardzo się cieszę, mam naprawdę spokojną głowę. Jak interpretować poziom cukru z rana i w ciągu dnia? Banalnie. Z rana do setki. Jak zbliżasz się już do setki z rana dziewięćdziesiąt osiem, dziewięć, siedem, mini-cut, uwrażliwić sylwetkę albo wrzucić jakieś mimetyki insuliny, berberyna, ala, chrom, e, po prostu, żeby ten cukier trochę bardziej kontrolować. W ciągu dnia, jeżeli mierzysz cukier dwie godziny po posiłku i nie wynosi on stu czterdziestu do stu czterdziestu, czyli po dwóch godzinach masz sto dwadzieścia, sto trzydzieści, totalnie nie ma się co martwić. To jest naturalne, tak ma być, e, takie są normy światowe i po prostu nie ma co się tym martwić. Banalne. Nawet po posiłku potreningowym organizm zbije ten cukier i dwie godziny po posiłku cukier będzie wynosił maks sto czterdzieści, sto trzydzieści, sto czterdzieści i tyle. No po prostu, że jak już będziemy się zbliżali rano do tej setki, a w ciągu dnia do stu czterdziestu, e, z rana do osiemdziesięciu, a dwie godziny po posiłku w ciągu dnia do stu czterdziestu, no to już gdzieś bym się tam martwił zawsze, żeby tam to było taki, wiecie, zapas. Już jak tam jest pięć, e, tych, tych, e, pięć jednostek brakuje do, do tego, do osiemdziesięciu albo stu czterdziestu, to już bym coś robił, żeby uwrażliwić sylwetkę. I nie ma się tutaj co przejmować, że w ciągu dnia masz cukier sto trzydzieści, bo zjadłeś godzinę temu. To jest bardzo dobry wynik. E, żona toleruje ten sport. Po, czy toleruje, no. Tak, jestem z nią już jedenaście, Boże, żeby zaraz nie pamiętać, jedenaście, za-, w, w kwietniu przy-, przyszłego roku będzie dwanaście. Na początku było dużo zgrzytów, dużo, że o, tylko siłownia, to albo do mnie, albo, albo na siłownię. No wiecie, no ktoś nie jest przyzwyczajony do tego, że, e, musi być trening, musi być micha, to tamto. E, teraz jest naprawdę świetnie, na prepie potrzebowałem, to pomagała mi, robiła posiłki, rozumiała, że jestem zmęczony, e, wręcz nie było kłótni, bo jak widziała, że jestem poddenerwowany, to siedziała cicho, się nie odzywała, po prostu, jakby to powiedzieć, miała mnie w dupie. No bo tak jest najlepiej, jeżeli kulturysta gdzieś tam na prepie jest podminowany, trochę coś go w ciągu dnia wkurzyło, olać typa i on zaraz się wyciszy i będzie okej. E, toleruję, jak najbardziej toleruję, wspiera mnie. E, może nie jest fanko tego sportu, że tam po prostu, wiecie, lata ze mną na siłownię i tak dalej. Nie, to jest zupełnie inny świat, ale mm, pomaga mi, wspiera mnie jak trzeba. Czasami trochę pożartuję, że schudłem, że jakiś tłusty się zrobiłem, ale to wiadomo, to jest takie tylko, żeby zagrać mi gdzieś tam na nosie delikatnie. E, cieszę się, że ma takie podejście do tego. Nie, nie ma czegoś takiego, że tam o, jadę na trening, o Jezu, znów. Jadę na trening, to jadę na trening, mam zrobić posiłki, to robię posiłki. Bardzo się cieszę, że mam taką żonę, że to rozumie, akceptuje. Nie każda kobieta byłaby to w stanie rozumieć, więc mega, mega się cieszę i oby tak dalej. E, przepis na babeczki poproszę. O proszę, nagramy o tym materiał na YouTubka, także będzie materiał na YouTubku. E, e, na przepis na babeczki. Tam się dowiecie, jak robię swoje muffin pumpy. Pump, muffin, muffin, pumpy. Trochę nie tak powiedziałem, okej, dobra. E, także zobaczycie, jakie robię i no i tyle. Jak układa się współpraca z Dawidem? Zamierzasz zmienić trenera? No słuchajcie, trzy lata z nim współpracowałem. E, no i jakiś okres tam ta współpraca trwała, progres zrobiłem, no ale wiecie, no nie zamierzam. <laughs> Nie zamierzam, absolutnie nie zamierzam, e, jak na razie. E, wiadomo, mamy też z Dawidem jakieś tam spory, jakieś tam Jakieś czasami e, ostrzejszą wymianę słów, jak mi się coś tam nie podoba, albo po prostu mi kolba odbije jest, i coś tam mi nie pasuje, e, ale z Dawidem szybko to wyjaśniamy, jest jakaś tam szybka wymiana zdań, może czasami ostrzejsza, e, dochodzimy do porozumienia, e, nie, nie żywimy do siebie urazy tygodniami, miesiącami, dniami, tylko e, jak trzeba, to po prostu wprost mówimy sobie co i jak. A poza tym progresuje nadal, współpraca się układa, wyniki badań mam świetne, więc to też mnie cieszy, że Dawid mnie jakoś tam, wiecie, nie, za, nie, nie zajeżdża, jest trenerem tego typu, który po sobie, no nie mogę powiedzieć, że nie, bo bardzo dba o, o moje, moją kondycję zdrowotną, o mój organizm, żeby, żeby wszystko było ok, żebym rytm dobowy był taki jak trzeba. Czasami na story wrzucę, kurwa, energetyka, kiedyś wrzuciłem o dwudziestej czy o dwudziestej pierwszej, to pojebało cię o tej porze, jak to? A ja mówię, zasnę, przecież ja bez problemu po kofeinie. Tak, ty zaśniesz, ale organizm już inaczej. No i wiecie, no i wiecie, no kontrola jest cały czas. Także nie no, bardzo jestem zadowolony z współpracy z Dawidem. Mam nadzieję, że na tej masie, a razem masujemy z Dawidem, on jest na masie, ja jestem na masie. Mam nadzieję, że razem i on dołoży dużo kilogramów mięsa, ja tak samo, z tym, że ja z jego pomocą, z pomocą Kuby, żeby, no i co, no wiecie, nawet teraz to tak powiem szczerze, wam to lajtowo wygląda, bo e, środki czy jakieś takie rzeczy to jest naprawdę minimalnie, nie pamiętam kiedy ostatnio, e, można powiedzieć, taką rozpiskę miałem, e, ale waga idzie, progres jest, siła idzie, e, waga idzie, ale jakość się utrzymuje, więc to nie jest sam smalec. Także oby tak dalej. Pozdrawiam, Dawid. No. Jest bardzo dobrze. Nie zamierzam zmieniać trenera. E, jak na razie. Nie wiem, co się może kiedyś stanie. Różnie może być, wiadomo. Nigdy nie mów, e, nigdy nie mów nigdy, jak to mówią. Ale na, na, ten, na, na razie nie. Na razie nie. Robimy e, swoje, działamy, wszystko jest dobrze, podoba mi się. I oby tak dalej. No. I oby tak. Tak szło. No. Dobra, słuchajcie, wybrałem tu takie pytania też, można powiedzieć, trochę ciekawsze, bo no nie będę tutaj, ile testa na pierwszy cykl. Albo no nie wiem, co sądzisz o, czy wrzucić N P P zamiast masteronu do boldenonu i, i testosteronu, a czasem, a tam jeszcze dawkuję sobie antka i wino. No nie będę tutaj, każdy, nie będę doradzał tutaj na temat środków, e, potem, żebym ja za coś odpowiadał, ktoś żeby miał do mnie pretensje. E, Nie, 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 absolutnie, absolutnie e, nie. No i tyle. Jeszcze odpowiem tylko co do redukcji, którą przeprowadziliśmy prepa z Dawidem do zawodów ostatnich moich. Powiem Wam tak, redukcja bardzo lekka, na dużej ilości żarcia. Długa, dość długa, czy długa, zaczęliśmy ją chyba siedemnaście osiemnaście tygodni. Mm.
siedemnaście osiemnaście tygodni przed startem. U mnie tam trochę w życiu się pokomplikowało, więc kilka tygodni psów w dupę. Ale ogólnie redukcja w miarę lekka i też bez cardio, cardio krę-, nie kręciłem. Potem wrzuciliśmy, może tydzień, dwa, raptownie zaczęła lecieć totalnie na maksa waga, bo spadało mi po kilogramie, e, z dnia na dzień, ładowania były, no i wywaliliśmy cardio. Potem gdzieś już tak od siódmego, szóstego tygodnia wiem, że chyba co tydzień praktycznie to były refeedy, bo waga mi cholernie uciekała, e, i musieliśmy to ładować. Zaczynałem gdzieś z stu trzech, to do setki to tak zeszło, e, można powiedzieć, szybko. Potem od setki do dziewięć pięć, dziewięć sześć, dziewięć, co ja gadam, od setki do dziewięć siedem. To schodziło tak mm, powolutku. I potem raptownie zaczęło się takie te gwałtowne spadanie tej wagi, nie? Ale były ładowania, utrzymaliśmy to fajnie, e, bo gdzieś tam całego prepa na dwa tygodnie do startu, tydzień, to ja gdzieś trzymałem dziewięć pięć wagi. Dopiero w tym ostatnim tygodniu, czy może nawet dwóch, tej wagi troszkę jeszcze nam uciekło. E, z tym, że ja wagi na zawody nie robiłem, jadłem cały czas, ładowałem, także wody, wody zeszło dość dużo. Wody zeszło, tak myślę, że no chociaż dużo, nie, no w sumie tam wody zeszło ze dwa kilo, tak myślę, także bez, bez jakiejś tam tragedii. I odwadniałem się także bez diuretyków. Redukcja lekka, bo to miałem cały czas około czterysta gram węgli, może nawet ponad czterysta w dni treningowe. Mm, trenowałem e, bodajże poniedziałek, wtorek, środa, czwartek wolny, piątek, sobota, niedziela wolna. Re-, redukcja przyjemna, fakt, że redukcja też na produktach wysłanych przez Dawida, czyli Dawid ustalił mi jadłospis i to było napisane po prostu nie co do wyboru, tylko tak i tak ma być i tego się trzymaliśmy. E, cały prep solidnie, ostro przypracowany, bez żadnych odstępstw, bez żadnych cheatów. No ale nie ma się co oszukiwać, żarcia było dużo, trenowałem myślę, że ciężko, brak cardio, tam cały czas jadłem trzy tysiące, około trzech tysięcy kalorii, może nawet ponad, także mm, no redu, redu naprawdę dość przyjemna redukcja, bardziej gdzieś tam e, słabo, słabo, no słabo, słabo spałem, no ale to wiadomo, czego mogła być przyczyna, ale na redukcji mniej fatu to też ten sen jest gorszej jakości. Także redukcja z Dawidem mega, mega przyjemna, tak ten prep był mega przyjemny, nie byłem głodzony, nie miałem dużo cardio, fajnie nam się ta, ten prep udał, bo i była forma, nie byłem jakoś zmęczony psychicznie ani fizycznie zbyt mocno, po prostu czułem się bardzo, może bardzo to nie, ale czułem się dobrze, naprawdę dobrze, nie miałem jakichś momentów załamania, kryzysów, że nie chcę, że tam się nawpierdalam, pójdę w kąt, nie. Było, było, było mega, było naprawdę mega.
No. Czy jeszcze coś Wam tutaj mogę ciekawego, jakąś ciekawostkę rzucić? E, teraz może Wam opowiem priorytet na dwój-, dwugłowe uda. E, taki głównie, głównie największy. Zaczynam swój split treningowy właśnie od dwugłowych uda, e, plus jedno ćwiczenie na przód i na bok barków. Potem mam dzień wolny, potem, e, plecy, pull, e, później mam klatkę, barki, e, triceps i lekko barki. Kolejny dzień jest off. Kolejny dzień to są czwórki, tam jest tylko jedno ćwiczenie na dwugłowę, reszta to są, e, czworogłowe i tam mamy jeszcze jedno ćwiczenie na triceps, bo też ten triceps trzeba poprawić jeszcze. Łapa jest spora, biceps jest duży, ale triceps może być większy, także i ten obwód łapy może być jeszcze większy. E, I po czwórkach robię kolejny, kolejny pull i jest wolny. I potem znów dwugłowe i barki i wolne. Mam dzień wolny przed i dzień po. Ośmiodniowy taki, można powiedzieć, split. E, no, split ośmiodniowy taki. Zaczynam, e, cały przetrenowanie całego schematu od rozpoczęcia dwugłowych, e, z barkami do kolejnych dwójek z dniami wolnymi, to jest osiem dni. Także co, co tydzień na przykład nogi wypadają mi w poniedziałek, potem we wtorek, potem w środę i to się cały czas przesuwa. I nie ma, że boli, nie ma, że niedziela, nie ma, że święto, trzeba trenować, takie jest życie. Trening to przyjemność, a nie praca, także nie ma wymówek. E, no. E, nagram materiał z babeczek, nagram materiał z treningów, jak teraz trenuję. E, nagrywałem dni jedzenia, ale też zaktualizuję to na bieżąco, e, wrzucę. Jeżeli macie jakieś pytania, e, bądź chcecie o coś tutaj jeszcze dopytać, zadawajcie pytania w komentarzu pod filmem. Jak uzbiera się dużo pytań, nagramy kolejny raz Q and A, odpowiem, e, teraz na pytania z YouTube'a, z komentarzy. E, łapeczka, wiem, że to takie żebro lajki są, ale, e, kanał się chce, żeby się rozwijał, e, więc tych, te, te lajki to też taka motywacja, taka zachęta, subskrypcja oczywiście też, no bo wtedy zasięgi też są trochę większe, wyświetlenia lepsze, a, a no teraz ostatnio tych wyświetleń tam jakoś tak było mniej i powiem wam szczerze, że odechciało mi się trochę nagrywać, ale mówię, przecież kurczę, to, to nie jest wymówka, trzeba nagrywać, trzeba robić swoje i, i tyle, trzeba działać, no. Także dzięki za obejrzenie, like, subskrypcja. Jak macie pytania w komentarzu, śmiało, będę odpowiadał w kolejnym filmie. E, trzymajcie się, siema.